Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnio jak zrobiłem film z dziesięciu najlepszych graczy w Polsce pod względem skilla, to ten film naprawdę wam się spodobał i w komentarzach oraz na Discordzie pisaliście mi, żebym zrobił coś takiego e, bardzo podobnego, tylko z polskimi content kreatorami. Ogólnie jest dosyć, no, prosta logika, po prostu wziąłem moim zdaniem dziesięciu najlepszych content kreatorów polskich. E, biorę pod uwagę osoby z Twitcha, z TikToka i z YouTube'a, ale oczywiście nie znam się za bardzo na każdym content kreatorze w Polsce, więc jeżeli są na przykład jakieś, no przede wszystkim osoby z TikToka, które mają content kreatora i nie będą na tym filmie, a prawdopodobnie są lepsze od niektórych osób, które będą na tym filmie, no to musicie mi po prostu wybaczyć, bo nie znam, tak jak mówię, za bardzo tych osób z TikToka i w sumie z YouTube Shortsów też za bardzo nie kojarzę żadnych e, właśnie youtuberów. No i ogólnie, jeżeli materiał się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę, dzwona i również możecie wbić na serwer Discord. No i też możecie właśnie zobaczyć część z ocenianiem po prostu e, dziesięciu moim zdaniem najlepszych graczy pod względem skilla. No i tak samo <clears throat> jak w poprzednim odcinku zaczniemy sobie od miejsca pierwszego i pójdziemy właśnie do dołu aż do miejsca dziesiątego. Nie ma co przedłużać, możemy przechodzić do od razu miejsca pierwszego. No i właśnie na pierwszym miejscu jest osoba, którą może nawet nie podejrzewacie, że jest content kreatorem, ale jest to GeRo. I skąd wiem, że jest on content kreatorem? Po prostu sobie zobaczyłem na serwerze content kreatorów na Discordzie. Jest tam GeRo, więc to oznacza, że jest on oficjalnym content kreatorem, a biorąc pod uwagę, że jest on jednym z trzech polskich World Championów, no to oczywiście jest na pierwszym miejscu. Miała ani nowego nie ma na tym serwerze, chociaż czuję, że nowy ze swoim kanałem mógłby mieć współpracę z Supercellem, ale może, że po prostu się nie zgłaszał po współpracę, ale jest szansa, że go odrzucili, chociaż wątpię, po prostu mi się wydaje, że nowy się nie zgłaszał, bo nie wiem, może po prostu nie chce z jakiegoś powodu, no ale raczej nie muszę tłumaczyć, dlaczego GeRo jest na pierwszym miejscu, biorąc pod uwagę, że właśnie nowy ani miał, nie mają content kreatora, no to nie ma za bardzo żadnej rywalizacji. Możemy od razu iść do miejsca drugiego. I też poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale Luke Sole chyba nie ma content kreatora, teraz ostatnio właśnie wrócił trochę do grania competitive i prawdopodobnie jeżeli ma content kreatora, no to byłby na drugim miejscu, ale wydaje mi się, że on nie ma i um, znowu się go topuje, ale daje sam siebie na drugie miejsce, z tego powodu, że po prostu właśnie na przykład z tego odcinka po prostu z poprzedniego z dziesięciu najbardziej skillowych graczy polskich, z Polski właśnie GeRo oprócz mnie to jest chyba jedyny content creator w tym filmie, więc po prostu matematycznie mam samego siebie na drugim miejscu, jakby ja się po prostu nie chcę go topować, ale mam achievementy. Jutro nawet wlatuje odcinek, w którym wygrałem kolejny turniej Matcherino i też zdobyłem kolejnego wina na e, tier B, więc nie będę sporo spoilerował, po prostu zobaczycie jutro na filmie, ponieważ właśnie e, po prostu na Discordzie nawet się pytałem widzów, który film bo wolą pierwszy, czy film z dziesięciu najbardziej skillowych polskich content kreatorów, czy jak wygrałem turniej Matcherino, no i właśnie wygrał ten, który teraz widzicie.
Więc no, po prostu wam to mówię, jeżeli nie wiecie, też po prostu właśnie to jest kolejny powód, dla którego możecie wejść na mój serwer Discord, abyście po prostu w przyszłości też mogli brać pod uwagę właśnie e, takie, no byście mogli brać udział w takich głosowaniach. No jak chodzi o mnie, jeżeli nie wiecie, no to mam mastera na lidze solo, też jak chodzi o trzydzieste piąte ranki, mam ich czterdzieści dziewięć, ale te staty nie są jakieś mega ważne. No jak chodzi o, mam teraz chyba dziewięć tier B winów na dwadzieścia, czyli brakuje mi jedenaście tier B winów, aby być tierem B oficjalnie, a teraz w Polsce jest tylko dwie osoby z tierem B, jedna osoba z tierem A i trzy osoby z tierem S. No te osoby z tierem B to Zimon Kapi, osoba z tierem A to Rama, a osoby z tierem S no to oczywiście skład Zety. No i po prostu postaram się w tym roku na pewno, może nawet w pierwszej połowie dwudziestego piątego roku postaram się zgrindować, aby mieć ten tier B, zobaczymy jak to będzie. Oczywiście też mam trochę wygranej kasy z Matcherino, mam chyba teraz sto pięćdziesiąt dolarów, czyli jest to ponad sześćset złotych, co jest naprawdę spoko. Dwa razy wygrane małe Matcherino i jeden raz drugie miejsce na akurat bardzo duży Matcherino i właśnie na tym, e, właśnie z tego drugiego miejsca wygrałem raz sto dolarów, więc o tym też macie film. No i z takich moich większych achievementów to jest tyle. Jeszcze raz pojechałem na lana polsko-czeskiego i zajęliśmy tam, e, no niestety ostatnie miejsce, ale tam były i tak tylko cztery drużyny i każda z nich miała lepszych graczy niż nas, więc miało to sens. E, to tyle, możemy iść do, no tyle o mnie po prostu z moich takich większych achievementów, możemy iść do miejsca trzeciego. Trochę się zastanawiałem, czy dać tą osobę na trzecie, czy na czwarte miejsce, ale postanowiłem, że dam BolTadika na miejsce trzecie. Em, od, od razu powiem, że ta osoba inna, na którą się zastanawiałem, to jest Raymond. Ogólnie jak chodzi o przeszłe jakby doświadczenia bardziej z ladderem, bo nikt z nich za bardzo jakoś nigdy nie starał na competitive. Adik coś tam próbował, ale nic jakoś, nic poważnego. No to BolTadik właśnie nie ma, ma, nie ma mastera na lidze solo i też ma dużo mniej trzydziestych piątych rank niż Raymond. Do Raymonda stat zaraz przejdziemy, ale po prostu wydaje mi się, że w obecnym stanie BolTadik jest trochę lepszy niż Raymond. Też po prostu mówię to dlatego, że częściej gram z Adikiem niż Boltem. No i też, Boże, co ja mówię, że częściej gram z Adikiem niż z Raymondem. No i też Raymond ostatnio przynajmniej, tak mi się wydaje, że głównie gra na multikoncie, albo też ogólnie nie grą za bardzo w tą grę, co rozumiem, no bo zepsuli tak naprawdę fan z laddera, więc nie ma już trochę Raymond po co grać w tą grę, ale akurat Adik sobie wykorzystuje. E, Fajnie mu się gra, sporo wbija pucharków, więc naprawdę powodzenia po prostu w wbijaniu mu jeszcze większej ilości pucharków. Zakładam, że on to widzi, jestem prawie pewny, że on to widzi, tak, jestem tak naprawdę pewny. I możemy przechodzić do miejsca czwartego. No i właśnie jest to Raymond, no widzicie teraz na jego statach, że ma on chyba każdą postać, którą dało się wtedy wbić na trzydziestą piątą rangę, miał on na trzydziestej piątej randze i miał on również mastera na lidze solo, więc pod względem stat e, konto Raymonda jest dużo lepsze niż BolTadika, no i chyba jedyne co ma niższe to winy trzy na trzy, no ale tak jak mówiłem, po prostu w obecnym stanie, przez ostanie tam cztery pięć miesięcy wydaje mi się, że po prostu Adik No i po prostu wydaje mi się on trochę lepszy, no tak jak już mówiłem, jest to prawdopodobnie z tego powodu, że z Adikiem grałem więcej, zdecydowanie więcej przez ostatni rok niż z Raymondem, no ale też jednak muszę dać kredyt Raymondowi, dosyć chyba często o tym mówię, jak mam okazję mówić o Raymondzie, że prawdopodobnie gdyby nie Raymond, to nadal bym grał solo showdown tylko, albo w ogóle bym nie grał już w tą grę, ponieważ Raymond to jest osoba, która pomogła mi wbić moją pierwszą trzydziestą rangę na trójkach i wtedy to był taki mój moment przełomowy, bo wtedy ogarnąłem, że solo i duo to gówno tryby, no a trzy na trzy to jest mega fajne tryby i też dużo bardziej skillowe, no i to tak naprawdę zmieniło moją całą sytuację Brawl Starsową i też to wyjaśnia, dlaczego mam tak dużo winów solo. Przez ostatnie dwa lata, widzowie, może nawet dwa i pół roku wbiłem, nie wiem, może ze sto winów na solo showdown, nie, bo wcześniej to po prostu grałem tylko solo i duo, więc po prostu ja jakby no lubię o tym wspominać, no bo jednak jest to dla mnie trochę znaczące i nie ma co jakby wracać do przeszłości, możemy iść do miejsca piątego. No i na miejscu piątym mamy Tornexa. Teraz Tornex to tak naprawdę tylko shortsy na YouTube'a nagrywa i na TikToka, ale jednak no z przeszłości miał on trochę tych trzy piątek, ma on również mastera na lidze solo. Nie wiem, czy było to wintradowane na lidze solo, nigdy nie miałem okazji spytać i nigdy nie miałem też potrzeby pytać, bo ogólnie do, wydaje mi się, że dosyć sporo osób, w sensie na e, Team Power Lidze tak naprawdę każdy miał tam zwintradowane, ale na solo Power Lidze nie jestem dokładnie pewny. No i nie mam chyba zbyt dużo do powiedzenia o Tornexie, biorąc pod uwagę, jak bardzo się zmienił. W sumie biorąc pod uwagę, że on tak naprawdę już laddera nie gra, powinien być chyba niżej, ale jak chodzi, wiecie, widzę, o polskich content kreatorów, no to większość z nich, zwłaszcza z tych większych, to nie poci się jakoś bardziej, bardzo w laddera, ani w ogóle w competitive, ani nic, tylko bardziej gra for fun, a teraz już nawet rzadziej gra, no bo ladder stał się no po prostu mniej ciekawy, tak jak osoba właśnie na szóstym miejscu, czyli Veni, który też po prostu wydaje mi się, że dużo mniej teraz gra w tą grę, nie robi on już za bardzo streamów, a jak robił streamy, no to grał on tak naprawdę cały czas laddera, najczęściej właśnie ze mną i Kapixem grał tego laddera, no ale teraz po prostu no przestał on prawdopodobnie dlatego, że trochę nie ma sensu. No grał on tutaj Griffem w tym sezonie kilkoma innymi postaciami, ale po prostu e, jakby widzę go dosyć często w grze, ale on chyba tylko ogląda, nie wiem, kiedy on ostatnio wbił chociaż jeden pucharek, może coś tam na bazie właśnie Astralu wbija. Ma on tylko niestety Mityka trzy na lidze solo, szkoda, że nigdy nie udało mu się wbić niczego wyższego, ale to się zdarza, nie każdemu się chce grać tą ligę solo, więc to rozumiem. No i po prostu, no widzicie, widzowie, że pewnie przez te zmiany pucharkowe właśnie takie osoby jak Tornex i Veni po prostu przestały grać laddera, no ale teraz osoba na miejscu siódmym wydaje mi się za to, że dosyć więcej gra laddera i to nawet dosyć zmieniła swoje postępowanie pod względem trybów. Ej, dobra, widzowie, jest ogólnie lekki problem, ponieważ na siódmym miejscu dałem, miałem dać y, Figusa, tylko że Nie mogę go znaleźć, on chyba nie jest nawet w Top dwieście Polska, ale nie mam go też znajomych, więc nie mam go trochę jak znaleźć. Jak sobie tak tutaj lecę, no to nie widzę po prostu ikonki content kreatora innej osoby niż Pandy, więc a, no i Boltadika, no ale o Boltadiku już mówiliśmy, a do Pandy w sumie zaraz przejdziemy. No ale Figus ogólnie wcześniej tak naprawdę grał tylko duo i solo showdown, no ale teraz e, często go widzę, że gra ladera. Wiem, że nie mam go w friendliście, ale często widzę, że po prostu gra z osobami, które mam w friendliście. To jest nawet spoko, nie oglądam za bardzo jego meczy, ale jest dosyć aktywny. No i w sumie jest on bardzo podobny do osoby właśnie y, Pandy, który jest na ósmym miejscu. Także, że nie wiedziałem trochę, kogo dać na siódme, kogo na ósme, czy Figusa, czy Pandę, bo żadnego z nich za bardzo nie oglądam, żadnego z nich nie mam w friendliście i po prostu, no niby Panda ma teraz więcej pucharków, więc może Panda powinien być nad Figusem, ale z innej strony Panda ma cztery postacie na trzydziestej piątej randze, e, jakby tej starej trzydziestej piątej randze, a Figus ma chyba czterdzieści dziewięć, chyba dokładnie tyle co ja. Wiem, że wbił on większość na duo, ale Panda to chyba nie jest lepszy, bo on wbił bodajże jedną albo dwie na trójkach. Wiem na pewno, że wbił ośmiu bita i Larry'ego na solo i wiem, że wbi... nie, w sumie nic więcej nie wiem. W sensie wbił chyba Gale'a na Hotzonie, jeszcze nie wiem, jaka była czwarta jego. Figus, nie mam pojęcia, wiem, że większość jest na duo, ale zakładam, że też kilka było na trójkach albo na piątkach, no ale ogólnie e, nie ma dużej różnicy między tymi dwoma osobami. I też jak w sumie sobie teraz myślę, to osoba, którą miałem na dziewiątym miejscu, to jest, e, to jest Fame B S i ogólnie a, no też go tutaj za bardzo nie widzę, też to jest bardzo podobnie w sumie jak z Figusem i Pandą, że nie mam go w friendliście, ale też czasem widzę go albo w enemy, albo po prostu jak gra z kimś, kogo ja mam już w friendliście, więc mniej więcej te trzy osoby bym dał na tym samym poziomie, no i nie mam trochę nic za bardzo o nich więcej do powiedzenia, ale też ogólnie widzowie, wszystkie osoby, które omawiam w tym filmie, będą w komentarzu każdego kanału na YouTubie, będzie właśnie, nie, nie w komentarzu, tylko w opisie i tylko wyjątkiem będzie Raymond, tam będzie link do jego Twitcha, ponieważ na YouTubie robią dużo mniej niż na Twitchu, więc myślę, że ma większy sens tam po prostu dać jego Twitcha. No i też oprócz tego chcę podziękować wszystkim widzom, którzy mi na P V pisali po prostu niki różnych osób, e, które, no różnych content kreatorów, bo pytałem właśnie was na Discordzie, e, jacy są jeszcze content kreatorzy, bo po prostu chciałem się upewnić, że nie zapomnę żadnego właśnie z tych bardziej znanych albo znaczących youtuberów, albo no content kreatorów. No i po prostu dziękuję wam wszystkim, którzy cokolwiek pisaliście. No i teraz możemy po prostu przechodzić do miejsca dziesiątego. No i to może być trochę dziwny wybór dla niektórych, ale daję Damiana na miejsce dziesiąte, bo po prostu wydaje mi się, że jak gram z Damianem, to naprawdę on nie gra źle. Dosłownie ostatnio grałem z nim, e, pomagałem mu wbić Franka na tysiąc pucharków i tam jeszcze trochę wyżej mu wbiliśmy, chyba jakoś tysiąc siedemdziesiąt. Macie też, ja z tego zrobiłem film i Damian też z tego zrobił film, więc możecie zobaczyć sobie oba. No i po prostu nie, no tak szczerze to Damian grał naprawdę dobrze tym Frankiem. E, jakby nie grałem z nim przez jakiś czas, ale po prostu po takiej przerwie jak sobie grał tym Frankiem, no to naprawdę czułem, że grał on naprawdę dosyć dobrze. Jak chodzi o inne osoby, które brałem pod uwagę, to chyba byli to tylko Tori i Kaszpe. Kaszpe po prostu Chyba za krótko gra w tą grę, a Tori też jakoś dużo tego laddera nie gra, więc postanowiłem, że dam tutaj właśnie Damiana na miejsce dziesiąte. Tak ogólnie nie wydaje mi się, że są jacyś inni content kreatorzy, może tam Hardcore, ale on chyba nie ma content kreatora i to jest w sumie dokładnie to samo co z Fame'em. No i tak jak mówiłem, nie jestem pewny, czy Luxol ma content kreatora, czy nie. Jeżeli ma Luxol content kreatora, to dałbym go na drugie albo na trzecie miejsce. No i wiecie, to też automatycznie sprawia, że jakby Damian wylatuje z tej listy, więc tak mniej więcej to się prezentuje. Sami widzowie też możecie w komentarzach napisać wasze top dziesięć właśnie po prostu najbardziej skillowych content kreatorów w grze Brawl Stars. No i w sumie tyle. Widzimy się na jutrzejszym filmie z mojego kolej-, z mojej kolejnej wygranej Macherino i miłego dzionka. Elo!